Zaczynamy u Najświętszej Trójcy, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I chciałbym wszystkim złożyć serdeczne życzenia w ten ostatni dzień roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego. Bóg stał się jednym z nas. Ojciec posłał swego Syna z miłości. Posłał swojego Syna, abyśmy poznali, a chcieli poznawać Bożą miłość. Duch Święty nas prowadzi. Chciejmy w dalszym ciągu, a może jeszcze dojrzalej, przeżywać życie z wiary w tym duchu, który przyniósł Jezus. Nie chodzi o jakieś formalne a, sprawy, ale chodzi o życie z wiary, życie z Ducha Świętego, który naprawdę nas oczyszcza i będzie oczyszczał. <clears throat> Właśnie spaceruję po części swojej parafii i tak sobie myślę, że każdy z tych ludzi, każdy z nas, wszyscy, którzy tu mieszkają i wszyscy, którzy mieszkają w ogóle w świecie, są powołani, jesteśmy powołani, żebyśmy mieli radość. Ale tej radości nikt nam nie może zapewnić, tylko, tylko Jezus, który przyniósł radość. Tylko Jezus, który nas umacnia, który nas prowadzi, który jest żywym świadectwem miłości Boga do każdego z nas. Chciejmy tą miłość szerzyć, chciejmy tą miłością się dzielić, chciejmy być wewnętrznie wolnymi ludźmi. Tego Wam życzę. A tu Wam przedstawię mojego pieska, Jantarka, który ze mną spaceruje. Mamy mały mróz, nie za duży, może minus dwa. Świetny pies, bardzo ułożony. <clears throat> Kto go nie zna, więc powiem tylko, że ma dwa lata. We wrześniu skończył, także trochę więcej jak dwa.
Na dzisiaj o godzinie piętnastej mamy mszę świętą na zakończenie tego roku, na podziękowanie za ten rok. U nas może być dziesięć procent tylko zajętych miejsc do siedzenia, więc to wyszło nam dwadzieścia pięć osób, więc przeważnie, więc przeważnie zapraszam konkretne rodziny, żeby za dużo, za dużego zamieszania nie było. I będziemy się modlić, będzie też nabożeństwo eucharystyczne. I tak. Chodź, Jantarku, chodź. Chodź, chodź, chodź. Więc jesteśmy jakieś pięć minut od kościoła, od plebanii. Niedaleko. Wyszliśmy na mały spacer. I tak postanowiłem nakręcić mały film z takimi pozdrowieniami z nowego ujezda, z parafii Nowy Ujezd, dla wszystkich, którzy mieszkają w Polsce. Tak, będziemy kończyć, żeby ten film nie był za długi, już ma prawie pięć minut. Janti, chodź, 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 chodź. Już ma prawie pięć minut. Tak, jeszcze raz. Jeszcze raz dużo radości. I myślę, że więcej w tym życiu jest tego dobra jak zła. I dzięki. Będę o was pamiętał w modlitwie i też proszę o modlitwę za mnie i tutaj za parafian. Szczęść Boże w nowym roku. Jantarek? Jantarek? Pozdrów wszystkich. Pozdrów.